Czy tutaj, gdzie Radzikowski wykonuje dwanaście powtórzeń w przysiadzie z ciężarem trzystu kilogramów na barkach, w porównaniu do dwustu siedemdziesięciu pięciu Pudzianowskiego, z którymi w dwa tysiące drugim Pudzian wykonał cztery ruchy.
Jeszcze raz. Dawaj!
W wywiadzie ze stycznia dwa tysiące dwudziestego mówił, że kariery bynajmniej nie kończy. Na razie dając sobie czas na odbudowę po operacji, ale do rywalizacji, z tego co mówił, będzie wracał. W tym momencie ma trzydzieści dziewięć lat, czyli rok więcej od Zydrunasa Savickasa, kiedy ten w dwa tysiące czternastym zdobywał swój ostatni tytuł najsilniejszego człowieka świata, a Mark Felix, mający dzisiaj pięćdziesiąt cztery lata, w marcu dwa tysiące dwudziestego na Arnold Classic pobił własny rekord świata w trzymaniu głazów Diniego. O ile zatem ostatnio o Radzikowskim nie było zbyt głośno, wcale nie oznacza to, że odpuszcza i niewykluczone, że będzie jeszcze osiągał spore sukcesy. W tym materiale prześledzę karierę tego strongmana, należącego do absolutnej czołówki siłaczy polskich, ale także światowych. Warto zacząć od warunków fizycznych Radzikowskiego. sto osiemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu i około stu czterdziestu pięciu kilogramów wagi. Natomiast rekordy siłowe, które wymieniał, to czterysta trzydzieści kilogramów w martwym ciągu, czterysta w przysiadzie i trzysta w wyciskaniu na ławce płaskiej. A wspominał także o wykonaniu w tym ćwiczeniu około sześćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu sześciu powtórzeń na sztandze ważącej sto kilogramów. Na nagraniach dostępnych na YouTubie można znaleźć dwieście siedemdziesiąt kilogramów na ławce na dwa ruchy. Tyle samo powtórzeń, ale ze sztangą ważącą trzysta dziewięćdziesiąt w martwym ciągu.
Eee, jest siła.
Cztery ruchy w przysiadzie z obciążeniem trzysta pięćdziesiąt kilogramów i wyciskanie nad głowę sto siedemdziesiąt pięć kilogramów razy dziesięć.
Warte wymienienia jest także wyciskanie kłody nad głowę w jego wykonaniu. dwieście siedemnaście i pół kilograma, co jest rekordem Polski i wynikiem większym od rekordu samego Ediego Halla, który wynosi dwieście trzynaście kilogramów, czy Mateusza Kieliszkowskiego dwieście czternaście, a dokonał tego na Arnold Classic Australia w dwa tysiące szesnastym roku.
Yes! Yes! Yes!
Trafiłem także na nagranie z Arnold Classic dwa tysiące piętnaście, tam gdzie Zydrunas Savickas ustanowił rekord świata w tym ćwiczeniu na dwieście dwadzieścia osiem kilogramów. Tej samej próby podjął się Radzikowski i widać, że brakowało niewiele. Na zawodach rozgrywanych w cyklu Strongman Champions League w dwa tysiące trzynastym wygrał trzy razy, trzykrotnie był drugi i cztery razy trzeci, co dało mu w tamtym roku w ostatecznej klasyfikacji pierwsze miejsce. Także udało mu się wyprzedzić tu słynnego Litwina. W dwa tysiące czternastym zakończył tą rywalizację na drugim miejscu i w dwa tysiące piętnastym znowu okazał się najlepszym strongmanem roku, chociaż na najsilniejszym człowieku świata nie wygrał, a nawet nie zakwalifikował się na tych zawodach do finału. Liga Mistrzów Strongman to, jak można się domyślić, cykl zawodów w różnych częściach świata rozgrywanych na przestrzeni całego roku, a zwycięzca to siłacz z największą liczbą punktów zebraną na wszystkich konkursach. Najbardziej prestiżowe zawody to jednak najsilniejszy człowiek świata, gdzie Radzikowski aż tak dobrze sobie nie radził. Pojawiał się na tych zawodach czterokrotnie, jedynie raz kwalifikując się do finału w dwa tysiące dwunastym roku. Zaczął to od drugiego miejsca w swojej grupie w kwalifikacjach, przegrywając o dwa i pół punktu z Terrym Hollandsem. Finały wystartowały w konkurencji polegającej na przenoszeniu na barkach czterystu czterdziestu trzech kilogramów, którą ukończył z czasem trzydziestu jeden sekund osiemdziesięciu pięciu setnych, uplasowując się na czwartej pozycji. Następnie wyciskanie kłody nad głowę, które zakończył z wynikiem dwieście dziesięć kilogramów, co zapewniło mu drugą pozycję ex aequo z Mike'iem Jenkinsem, a obu wyprzedził jedynie Zydrunas Savickas, podnosząc dwieście dwadzieścia. Bardzo dobry wynik w tym ćwiczeniu zapewnił mu awans na trzecie miejsce ze stratą jedynie pół punktu do drugiego strongmana i jednego punktu do lidera. Niestety trzecie wydarzenie, przeciąganie autobusu ważącego dwadzieścia cztery i pół tony na dystansie dwudziestu pięciu metrów okazało się jego piętą achillesową. Zajął to dopiero dziewiąte, czyli przedostatnie miejsce, przemieszczając się na odległość czterech metrów pięćdziesięciu pięciu centymetrów i z powodu tak odległego rezultatu nie umieszczono go w nagraniu z tej konkurencji. W połowie rywalizacji był siódmy, tym razem z aż sześcio i pół punktową stratą do lidera Vytautasa Lalasa.
Niestety na filmach z tych zawodów Radzikowskiego pokazano jedynie podczas dwóch konkurencji, które już wymieniałem, a do końca zawodów można oglądać jedynie tabelę z jego nazwiskiem. Szóste miejsce w martwym ciągu z wynikiem sześciu ruchów ze sztangą ważącą trzysta sześćdziesiąt kilogramów. Szósta pozycja w zakładaniu głazu i to samo miejsce w tak zwanych schodach mocy, a jego ostateczny rezultat to także, jak już mówiłem, szóste miejsce z liczbą trzydziestu dwóch i pół punktu przy wyniku czterdzieści dziewięć zwycięzcy Zydrunasa Savickasa. Startował także wcześniej, w dwa tysiące jedenastym, czwarte miejsce w grupie, dwa tysiące trzynasty bliski finałów, bo trzeci w kwalifikacjach, ale także dostać się do nich nie udało. I dwa tysiące piętnasty, jego ostatni dotychczas występ na tych zawodach, czwarte miejsce w grupie w kwalifikacjach, ponownie bez awansu do finału. Z osiągnięć Radzikowskiego na pewno warto się także przyjrzeć czwartemu miejscu na Arnold Strongman Classic w dwa tysiące trzynastym. Zaczął kapitalnie, wyciskając nad głowę kłodę ważącą dwieście pięć kilogramów dwa razy i zwyciężając tą konkurencję przed takimi gwiazdami jak Brian Shaw czy Vytautas Lalas, który potem wygrał te zawody.
Oh, was that a good one? That was a good one? Good. He's got two presses.
W drugiej konkurencji przerzucił przez obręcz dwustupięciokilogramową kulę trzy razy, zajmując tu ósme miejsce.
That's two. Three. Wow, he's doing really well. He's got
Jego rezultat w martwym ciągu nie został pokazany, ale osiągnął tu liczbę czterysta sześćdziesiąt sześć kilogramów, która zapewniła mu piąte miejsce. Ostatnie wydarzenie, podobnie do pierwszego, testowało siłę barków, bo polegało na wyciskaniu nad głowę jednorącz hantla ważącego sto dwadzieścia kilogramów, ale tym razem nie poszło mu aż tak dobrze. Wykonał dwa ruchy przy pięciu wygranego, zajmując w tym wydarzeniu piąte miejsce, a w ogólnej klasyfikacji czwarte. Jeżeli chodzi o rywalizację w absolutnej światowej elicie, to Radzikowski wyróżniał się siłą barków, właśnie w takich ćwiczeniach jak wyciskanie kłody, gdzie wyprzedzał go jedynie Zydrunas Savickas, natomiast w pozostałych konkurencjach do powiedzmy czołowej trójki jednak się nie dostawał. Z największych osiągnięć Polaka wymienia się dwa drugie miejsca na najsilniejszym człowieku Europy w dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące piętnastym oraz najniższe miejsce na podium w dwa tysiące trzynastym. Drugie miejsce na Arnold Classic Europe w dwa tysiące dwunastym, czy dwa zwycięstwa na najsilniejszym człowieku Polski w dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące trzynastym. Brał także udział w Mistrzostwach Świata w wyciskaniu kłody, zajmując drugie miejsca w dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dwunastym. Od wywiadu ze stycznia dwa tysiące dwudziestego, który przytaczałem na początku, minęło już trochę czasu, ale jeżeli się nie mylę, Radzikowski nie składał deklaracji o konkretnym planowanym starcie. Po raz ostatni rywalizował w dwa tysiące dziewiętnastym, kończąc Ligę Mistrzów Strongman na czwartej pozycji i myślę, że wszyscy czekamy, aż polski weteran powróci do rywalizacji.